Dzień dobry, witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chcę mówić o książce Marleny Krupy W poszukiwaniu Numinosum. Jan od Krzyża w polskiej kulturze XX wieku. Książka została wydana przez wydawnictwo Universitas Kraków 2020. Książka ma charakter przekrojowy i bada obecność mistyki świętego Jana od Krzyża w różnych zjawiskach kulturowych w Polsce. Mowa tu o polskiej literaturze i polskim teatrze. Autorka nieprzypadkowo pozbawiła Jana od Krzyża tego znaku świętości, ponieważ skupiła się na nim głównie jako na poecie i niestrudzonym badaczu życia wewnętrznego. Jak sama autorka przyznaje, Jan od Krzyża zrewolucjonizował technikę języka poetyckiego. Nawet pisze o największej rewolucji techniki poetyckiej. Więc z jednej strony autorka porusza ten aspekt językowy, poetycki, ale też skupia się nieco na doświadczeniu mistycznym. Nie abstrahuje od doświadczenia mistycznego, aczkolwiek to doświadczenie mistyczne zdaje się mieć przede wszystkim w ujęciu tej autorki wymiar językowy, wymiar kulturowy. Autorka pisze o obecności świętego Jana od Krzyża na przykładzie takich autorów, jak choćby Tadeusz Miciński, Poeta młodopolski, autor tomu W mroku gwiazd. Leopold Staff, jeden z najwybitniejszych poetów okresu dwudziestolecia międzywojennego, który też dokonał swoistego przewrotu w języku poetyckim. Pisze również o takich zjawiskach wielkich jak Karol Wojtyła, Jerzy Grotowski. Pisze także o zjawiskach takich jak Bogusław Kierc czy Leszek Mądzik. Zatem skupia się nieco na literaturze, nieco na teatrze. Jeśli chodzi o Micińskiego, tutaj za Jarosławem Ławskim, który jest badaczem tego poety, mowa o troistej naturze człowieka, ludzkiej, chrystusowej i lucyferycznej. To, co głębokie jest najważniejsze, jest w przestrzeni immanencji, potem znajduje odbicie w przestrzeni transcendencji. Chodziłoby w tej troistości o rodzaj zdobywania i uczłowieczania numenicznych obszarów psychiki. I już mówię o tym numinosum. To numinosum w kategoria wzięta od Rudolfa Otto z tej pracy Świętość. Numinosum ma w sobie dwa pierwiastki, mysterium tremendum i mysterium fascinans. Chodzi o bóstwo, które jest jednocześnie przerażające i fascynujące. Numinosum w pracy Marleny Krupy w tej książce jest synonimem czegoś niewyrażalnego, czego się słowami objąć nie da. Jeśli chodzi o Staffa, tutaj pojawia się kategoria poety doctus. Znał Staff grekę, łacinę, niemiecki, francuski, włoski. I tak jak u świętego Jana od Krzyża mamy te trzy etapy, tak tutaj autorka wskazuje na trzy etapy staffowskie życia duchowego. To jest droga oświecenia, oczyszczenia i zjednoczenia.
Zmaganie się również z nieobecnością Boga, z milczeniem Boga i również z samotnością. Staff jest poetą, jak napisze autorka, swoistej religii kultury. Następnym twórcą i zarazem wielkim, wielkim człowiekiem znanym całemu światu jest Karol Wojtyła, który niejako zaczynał w teatrze rapsodycznym u Mieczysława Kotlarczyka. Wcześniej przeszedł etap mistyczny w kole różańcowym u Jana Tyranowskiego. Tam zapoznawał się z pismami mistycznymi, prawdopodobnie tam zainteresował się mistyką świętego Jana od Krzyża, której potem poświęcił doktorat. Sam zresztą chciał wstąpić do zakonu karmelitów bosych. No niestety nie udało mu się to ze względu na wojenną zawieruchę. Zwraca autorka uwagę na sformułowanie Krzysztofa Dybciaka, który jest jednym z lepszych badaczy twórczości Karola Wojtyły. Wydał niedawno taką książkę o jego twórczości, Pisarz, który został papieżem. Dybciak zwraca uwagę na przejście u Karola Wojtyły od fenomenologii doświadczenia mistycznego do fenomenologii całego doświadczenia ludzkiego, co w skrócie można zawrzeć w sformułowaniu od mistyki do personalizmu. Jak wiadomo, Karol Wojtyła zajmował się fenomenologią Husserla, no ale też jakby jego prace filozoficzne stoją pod znakiem personalizmu, gdzie w centrum jest osoba, a człowiek staje się drogą Kościoła. I te pierwsze seminaria, które odbywał papież, to odbywał w domu ze swoim ojcem, czytywał z ojcem Cypriana Kamila Norwida, uczył się modlitwy. Odnalazł słowo wewnętrzne u Mieczysława Kotlarczyka. Kotlarczyka teatr to teatr słowa wewnętrznego, teatr wnętrza.
Teatr bez kurtyny, sceny, masek, kostiumów. Też zwraca uwagę autorka tutaj, że Wojtyła budował swój system etyki chrześcijańskiej na bazie aksjologii, filozofii aksjologicznej Maxa Schellera, co naprowadziło go na trop antropologii adekwatnej i wyróżnienie trzech sfer życia człowieka: przyrodniczej, psychologicznej oraz nadprzyrodzonej. Tak też zarówno u świętego Jana od Krzyża, jak i w tekstach poetyckich Karola Wojtyły widać prawdziwy polot natchnienia poetyckiego. Poetycki debiut Wojtyły miał miejsce na łamach Głosu Karmelu, gdzie wtedy redaktorem naczelnym był Bernard Smyrak, najlepszy tłumacz pism świętego Jana od Krzyża. Takie wątki pojawiają się w tej poezji jak ktoś, przyjaciel, światłość, miłość. Nienazwane, niewyrażalne. Ważna jest również ta poezja, jest jakby modlitwą, modlitwą, która dzieje się w ukryciu, w izdebce serca, które zwraca uwagę na pojęcie głębi, które jest podstawowym pojęciem Janowego opisu doświadczenia mistycznego. Tak też w pieśni o Bogu ukrytym oraz w pieśni o blasku wody Karola Wojtyły jest powrót do tego wyobrażenia głębi. Co ciekawe, pojawia się również kolor zielony w tej twórczości, a zieleń jest jednym z niewielu kolorów, jakim posługiwał się Jan od Krzyża. Kolejnym autorem, o którym piszę, znaczy nie tyle autorem też, ale twórcą teatralnym, o którym pisze Marlena Krupa, jest Jerzy Grotowski, dla którego prawdziwym wzorcem bohatera kulturowego był Jezus Nazarejczyk.
Jezus Nazarejczyk. Postulat Grotowskiego to postulat teatru ubogiego. Ta ubogość kojarzy się z rodzajem modlitwy, której cechami są samotność, pustkowie. Dobrze określił Błoński tę specyfikę teatru Grotowskiego w takim szkicu Znaki, teatr, świętość, że jest to teatr, który przede wszystkim poszukuje sakrum, jest to teatr obrzędowy. Taką cechą dystynktywną jest to, że idzie to w kierunku ogołocenia. Pisze Grotowski, mówił o aktorze ogołoconym. Poznanie intuicyjne stawia wyżej Grotowski niż poznanie intelektualne. Zwraca uwagę na archetypy, które pozwalają docierać do podstawowych dylematów doli człowieczej. To ogołocenie wiąże się z tym poznaniem intuicyjnym. Dla Grotowskiego taką autentyczną religią współczesnego człowieka może być tylko życie duchowe. Tu się przypomina fraza Karla Rahnera, wybitnego teologa, który napisał, że chrześcijanin przyszłości albo będzie mistykiem, albo nie będzie go wcale. Ten człowiek wewnętrzny, zgłębiany przez Grotowskiego, nosi również ślady lekturowe Angelusa Silesiusa, Jakuba Böhmego, również Mertona, mistrza Eckharta. Jednym z mistrzów Grotowskiego był również Mickiewicz. Mickiewicz, wiadomo, koło sprawy Bożej, Towiański, aspekty mistyczne. Swoistą syntezą sztuki, nauki i religii byłby zatem ów teatr Grotowskiego. To misterium teatralne zmierza ku transcendencji, a tym takim aspektem ciekawym i ciekawym w ogóle słowem, w którym to się dokonuje, ten akt mistyczny, jest wymyślone przez słowo Grotowskiego słowo żywosłownia, które jest określeniem tego miejsca spotkania niejako człowieka z sakrum. Grotowski sam nazywał żartobliwie teatr laboratorium pustelnią.
Pisze też Marlena Krupa, że u Grotowskiego mamy do czynienia z czymś na kształt religii człowieka. Grotowskiego nie tyle interesował aktor jako aktor, ale aktor jako człowiek. Może przeczytam taki ciekawy fragment z Grotowskiego, jak on definiuje metodę pracy aktora. Nie jest to droga dedukcyjna sumująca umiejętności. Wszystko koncentruje się tutaj na procesie duchowym aktora, charakteryzującym się skrajnością, zupełnym ogołoceniem, odsłonięciem swojej intymności. Nie egotycznie na zasadzie rozkoszowania się własnymi przeżyciami, emocjami, ale przeciwnie, jakby w akcie oddania się. Jest to technika transu i integracji wszystkich władz duchowych i fizycznych aktora, zbierających jakby sfery intymno-instynktowej do prześwietlenia. Metoda kształcenia aktora w tym teatrze zmierza nie do uczenia go czegoś, ale do eliminowania przeszkód, jakie w procesie duchowym może stawiać mu jego organizm. Organizm aktora winien wyzbyć się względem procesu wewnętrznego jakiegokolwiek oporu i to tak, aby nie było właściwie żadnej czasowej różnicy między impulsem wewnętrznym a zewnętrznym odreagowaniem, aby impuls sam w sobie był jednoczesnym odreagowaniem. Słowem, aby ciało jak gdyby ulegało unicestwianiu, spaleniu i aby widz miał do czynienia jedynie z widzialnym przebiegiem impulsów duchowych. W tym sensie jest to via negativa, nie sumowanie sprawności, ale eliminowanie przeszkód. Ta droga negatywna jest charakterystyczna również dla mistyki świętego Jana od Krzyża. Teologia negatywna, teologia apofatyczna. Ale tutaj też w tej książce pojawia się w przypisie taki ciekawy fragment. Grotowski mówi, żeby aktor jakby nie zastygał w jednej pozie, tylko ćwiczył cały czas elastycznie swoje ciało. Tak też w procesie starzenia czasem zastygamy w jednej pozie, ograniczamy się do jakiegoś jednej sekwencji ruchów, do jednego układu ruchów, a chodzi cały czas o to, aby maksymalnie uelastycznić ten układ, aby go jakby jak najbardziej zróżnicować.
Tak też wyrzeczenie, oczyszczenie, pustka, ubóstwo. To są takie synonimy teatru ubogiego. Aktor ogołocony ma tak naprawdę za zadanie odsłonięcie syna człowieczego. Tę metodę apofatyczną zapoczątkował święty Grzegorz z Nyssy, ale oczywiście kontynuował ją święty Jan od Krzyża. U Grotowskiego ogołocenie dokonywało się na dwóch poziomach: fizycznym oraz psychicznym. Aktor, żeby stać się aktorem całkowitym, musi być całkowicie ogołocony. Sztuka jakby teatralna jest to swoisty wehikuł, który prowadzi do wewnętrznego poznania. Pisze na przykład Kosiński o Grotowskim te słowa, że Grotowski to romantyczny bohater poznania, a sam Grotowski stwierdza, sztuka jest kształtem poznania. Akt twórczy staje się aktem poznawczym. Grotowski nazwał jeden ze swoich etapów twórczych dramatem obiektywnym. Zakorzenienie jest tutaj w tym, co źródłowe, dlatego ten teatr można nazwać teatrem źródeł. Tę obiektywność Grotowski wziął od Eliota, od korelatu obiektywnego Eliota, zatem ta obiektywizacja jest tutaj też czymś istotnym dla teatru laboratorium, dramat obiektywny, to co nazywa Grotowski dramatem obiektywnym. Kardynał Wyszyński miał bardzo sceptyczny stosunek do teatru Grotowskiego. Mówiło się nawet o herezji, o odstępstwie, ale potem Grotowski został przywrócony do łask przez Kościół i w 1998 roku otrzymuje nagrodę Fra Angelico. I tutaj jeszcze jest mowa o Bogusławie Kiercu, poecie.
który również nawiązuje w swojej, jest ta poezja w pewnym sensie chrystocentryczna. Dwa synonimy jakby bycia Syna Człowieczego, zawieszenie między słowem a ciałem, wskazanie na cielesny wymiar Chrystusa, który przywdział godność materialności ludzkiego istnienia. Nawet posunięte jest stwierdzenie do tego, że dusza jest jakby erotyczna i człowiek pragnie czy pożąda Chrystusa duchowo. Również u Kierca jest mowa o ciemności ciała, o wychodzeniu z ciała, o byciu na zewnątrz ciała. Również pojawia się to pojęcie ogołocenia, podobnie jak u Grotowskiego. Przy czym u Kierca to pojęcie ogołocenia wiąże się z nagością. Ta nagość ma dwa wymiary, ciała i ducha. Co ciekawe, nagość może być również traktowana jako kostium. Natomiast pojęcie nagości przybliża do przyjęcia drugiego, drugiej, do przyjęcia jakby tego Jezusowego nada, tego, przepraszam, nie Jezusowego, tylko Janowego nada, nic właśnie. To pojęcie nagości niejako implikuje. Prawdziwa nagość to ukierunkowanie dla kogoś, spotkanie z drugim. I ta nagość również rozgrywa się w takiej oscylacji między ciemnością nocy a światłością ognia. Nagość u Kierca jest jedną z pierwszych, jeśli nie pierwszą, epifanią człowieka. Tutaj ciekawe jest też u Kierca, że on też tworzy inne pojęcie, czy też poczucie, pojęcie mności. Pojęcie mności, czy jakby takiej odpowiednika mnogości, które nie jest ciągłe, lecz bywa przywoływane. Pojęcie mności, która jest taką wielością, jakby on nie używa słowa mnogość, wielość, ale mność, jakby skracając to. Kierc nazywa swe utwory poetyckie, jak i eseistyczne niezdarnościami. Jest też poetą synestezyjnym. Przykłady synestezji u Kierca: lepka muzyka, ciężkie światło, ciemne kochanie, ciemne ognisko, naga cisza i iskrzaste brzmienia.
Kierc jawi się jako aktor metafizyczny. To określenie krytyka Tomasza Miłkowskiego. No i ostatnim bohaterem tej książki jest Leszek Mądzik. Leszek Mądzik, o którym Marlena Krupa pisze, że chciał przedstawić rzeczywistość najgłębiej ludzką. Też jest ukierunkowany na ciało, ciało jako znak egzystencji człowieka. Sztuka jest wehikułem, dzięki któremu, podobnie z pojęciem wehikułu mieliśmy spotkanie u Grotowskiego, mieliśmy my to pojęcie, a z kolei tu pojęcie wehikułu służy temu, że można przekroczyć granicę tego, co niepoznawalne. W teatrze Mądzika jest ogląd rzeczy, światła, głębi. Mądzik również dąży ku teatrowi ubogiemu, również przechodzi tę drogę negatywną, via negatywna, via negativa. Uprawia Mądzik formułę teatru bezsłownego. Puszcza w ruch wyobraźnię poetycką opartą na zasadzie metafory i metonimii. Te widowiska sceny plastycznej Mądzika mają charakter obrzędowy z podobną obrzędowością, rytualnością mieliśmy do czynienia u Grotowskiego. Też pojawiają się te wątki u Mądzika tego trzyetapowego jakby dochodzenia do prawdy na przykładzie mistyki świętego Jana od Krzyża, która dzieli się, przypomnijmy, trzy etapy zjednoczenia: noc zmysłów, noc ducha i noc mistycznego zjednoczenia, a również przejście od nocy ciemnej do nocy pełnej światła. Natomiast u Mądzika jest większe położenie nacisku na ciemność. Fundamentalnym czynnikiem łączącym przestrzeń i widownię u Mądzika jest ciemność. Teatr to misterium człowieka, który ogląda siebie w absolutnej nagości. Tu znowuż Grotowski, tutaj te wątki Kierca, nagości pojawiają się u Mądzika. Materią zdarzeń, przedstawień Mądzika jest to, co przedsłowne, czyli też jakby taki teatr trochę bez słów. Widowisko sceny plastycznej u Mądzika to obrazy ucieleśnione. Też można zwrócić uwagę na to, że innym poetą, jeszcze jednym, który inspirował się świętym Janem Krzyża, był Łobodowski. Na przykład taki poemat napisał inspirowany Drogą na górę Karmel świętego Jana Krzyża, Noc gorejąca Łobodowskiego. No, tych autorów jest więcej, ale nie będę wszystkich omawiał. <clears throat> Pojawia się również z tych autorów Wincenty Lutosławski, pojawia się Karol Ludwik Koniński, pojawia się również Albert Chmielowski. I ta książka W poszukiwaniu Numinosum, Jan od Krzyża w polskiej kulturze XX wieku, no, jest takim przekrojowym kompendium wskazującym na ciągle żywą obecność świętego Jana od Krzyża w kulturze nie tylko polskiej, ale i światowej. Na koniec można przytoczyć zdania Edyty Stein, które zamykają książkę. Nawet poza Kościołem katolickim Jan jest uważany za jeden z czołowych umysłów, jednego z najbardziej wiarygodnych przewodników, obok którego nie można przejść obojętnie, obok którego nie może przejść obojętnie nikt, kto szczerze pragnie dotrzeć do pełnych tajemnic spraw życia wewnętrznego. Wydaje mi się, że inaczej jednak patrzy na życie wewnętrzne twórca, a inaczej mistyk, ale ta komplikacja u świętego Jana od Krzyża wyraża się w tym, że był on zarówno poetą, artystą, jak i mistykiem. I to chyba jest w nim najciekawsze i to tak przyciąga, że ta sfera twórcza jest jakoś bardzo mocno skorelowana ze sferą duchową, co świetnie na przykładach w książce omawianych twórców pokazuje Marlena Krupa. Dlatego serdecznie do lektury tej książki zachęcam. Bardzo dziękuję.